Witajcie, moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś budujemy bronie i je sprzedajemy. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale na razie jestem nobem. <laughs> No dobra, moi kochani, zobaczmy materiał. No i co? O, nie wiem, o co chodzi. Stwórz broń, VIPy. Stwórz broń. Stwórz własne. Nie. Automatyczne. Potrzebuję materiały. Jak mogę zdobyć materiały? Wymagany kij. A dobra. Tutaj jest materiał. <laughs> Dawaj mi materiał. Dobra. Stwórz broń. A, tak się robi broń, dobra. Okej. Czyli tu mamy broń, dobra. A ile musimy, żeby na przykład Boba tutaj. Sprzedaj u Boba. Sprzedaj złodzieja. Sprzedaj. Sprzedaj wszystko. A, nie można, dobra. Nieważne. No, mamy pieniądze. I co z tymi pieniędzmi teraz? A, tu możemy kupić broń, dobra. Kup nóż. Mam nóż. Nóż nob. A, i teraz po dwa. Dobra, to już wiem, o co tutaj będzie chodzić. No to dobra. Zaczyna się dobrze. Mhm. Dobra. A tworzymy broń. Tu, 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 tu. Dobra. A u złodzieja możemy coś sprzedawać? Odblokować za 50. A, okej, dobra. Na razie nie. Dobra. Zobaczmy tak. 300 na łuk. Okej, to idziemy farmić. <laughs> Ale śmieszna ta animacja jest. No dobra, materiały. No, zrobimy trochę więcej już. Mhm. Hop, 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 hop. Automatyczne zbieranie. <laughs> 70 razy szybciej zbiera to na automatycznym, nie? No dobra. Zrobimy tak może 600? Jak myślicie? Może nam wystarczy już, żeby mieć ten łuk potem. Dobra. Idziemy tworzyć broń automatycznie. Bo to też szybciej robi, tak? No i teraz robimy te noże. Dobra, dobra. Już zaczynam kminić, o co chodzi. Pójdziemy sobie do złodzieja też, żeby nam więcej dawał pieniędzy. On kosztuje 50.
Łututu, łututu. Łututu, łututu. Robimy i 6 kosztuje wyrobienie takiego noża. Okej. Dobra. Idziemy do złodzieja. Siema, panie złodzieju. Rozpocznij sprzedaż automatycznie. I on nam daje już po 3 za jedną broń. No dobra. <laughs> Proszę, proszę, panie złodzieju. Ja nie wiem, gdzie ja to chowam, nie? Ja nie mam plecaka, to. Gdzie ja bym to wszystko schował, ludzie? No nieźle, nie? Dobra, już nie mamy ten wyjście. A ten ile kosztuje? 300. A kupimy go od razu. Kupimy go od razu, bo i tak idziemy robić nowe bronie, bo i tak nam nie starczyłoby na łuk. Więc pozbieramy troszkę, teraz tak do 1000 myślę. Czekajcie, 600 to jest 100. No dobra, zrobimy 1000. A wy w międzyczasie możecie, wiecie co zrobić. <laughs> Zostawić subskrypcję i lajka i komentarz, czy lubicie takie gierki. Ta wydaje się fajna. Też nie będę w nią dużo grał, żebyście wy mogli sobie tutaj poprzechodzić i sami poodkrywać. Tak jak zwykle, bo to też nie miałoby sensu, żebyście obejrzeli całość, tak jakby jak to się gra, no bo potem byście nie zgrali też. Albo i tak, nie wiem, dajcie znać w komentarzu w sumie, czy wolicie takie dłuższe filmiki, czy krótsze. A ja tutaj już zbieram się za kamienie, kamienie, daj kamienia. 2 na sekundę, no to jest spoko, bo tutaj mam już 3, 4, no to jakoś to będzie szło, nie? Dobra. No to idziemy tworzyć te bronie teraz. Trochę nam to potrwa pewnie. Dobra, odsuniemy się. O, proszę bardzo. Ja z kolegą tu rzucamy. On rzuca cegły. Ty, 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 ty. <laughs> Masakra. Dobra, już mamy stówkę broni. Złodziej powinien dawać chyba po 4 dolarki. Pieniążki. Jeśli się nie mylę, bo ten nam dawał 2, ten nam dawał 3, to ten chyba 4, ale no zobaczymy, nie? Dobra, idziemy do szpiega. Szpiegu, siemano. Sprzedaj. No, po 4 nam daje. No to zaraz będziemy mogli sobie kupić łuk. I zobaczymy, ile będzie kosztować następny pan kolega, który będzie nam skupował to wszystko.
Dobra, idzie się odradzać, widzę. Czyli taki klasyczek, klasyczek. Ale fajnie, fajnie. Okej. No troszkę, troszkę już jest. Siopy. Money, money. Wyjście. No to idziemy, no idziemy, no. Idziemy po łuk. Dobra, kupiłem łuk. To będziemy robić łuki. Łukowy noob. Ile bogaty? 1400. No dobra, ale my idziemy po cegły teraz, tak? Automatycznie zbieramy, już po 3, więc no szybciej, szybciej. To będzie nam szło. Fajnie. <laughs> Nie no. Jak tak by ludzie pracowali naprawdę, to Sigma, nie? Budynki by powstawały w sekundę. <laughs> Nie no, masakra. Ale fajnie. Szkoda, że tak jest zrobione, że to nie jest ten sam, popatrzcie, jak klikam, to to wolniej, nie? Więc na automacie dużo szybciej to się robi. No ale dobra, nie? Wiecie, no to też po coś to jest. No dobrze, że ten automat nie jest za Robuxy tak naprawdę, no bo no, nie chcę wydawać pieniędzy na te gry. Robuxów i tak dalej. Wolę sobie jakieś skinki robić na jakichś challenge'ach z hakerką. Oczywiście pozdrawiamy cię serdecznie. Okej, dobra, 1500 chyba starczy. Idziemy przekuwać. O, patrzcie jakie łuki. Idziemy tu, żeby koledze tutaj ten, o. Łuk, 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 łuk. Ale łuk jest lepszą bronią, więc w teorii... Bo tak. Może nam będzie dawać więcej pieniędzy, czy nie? No nie wiem. Chyba nie w sumie. Nie miałoby to zbytnio sensu. Na VIP-ie widzę jest 2 razy więcej. No ale dobra, no. Też nie będziemy tutaj VIPować. VIP jestem ja, ale nie kupuję tego, ha ha ha. Ale rymuję, Boże święty. Mogę zrobić jeszcze 100. No w sumie fajnie, że to tak pokazuje. Ile jeszcze nam daje tutaj zrobić. Dobra. Jedziemy, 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 dawaj. Tworzymy te bronie. Dobra, idziemy do szpiega znowu. Jest razy 3, a tu jest 7. Ile Mafii chce? 3,5. Chyba od razu do tego pójdziemy. Automatycznie sprzedawaj. O, po 8 ten. Łuki po 8. On nam dał po 4. No spoko. Chyba do bossa mafii zrobimy, żeby najszybciej to ogarnąć.
Ale nie wiem, czy będziemy mieli tyle pieniędzy. 3400 potrzebujemy, tak pokazywało. Ale czy to prawda? Nie wiem. Bo może trzeba tego wcześniejszego kupić, nie? Więc zobaczymy. 8 razy 100, 800, no nie będziemy i tak mieli. Więc chyba kupimy sobie po prostu lepszą broń. Chyba tak, no. O ile nas będzie stać, bo też nie wiem za ile jest, nie? A sobie popatrzymy. Dobra, wyjść. Pistolet za 1000. No dobra, to będziemy robić pistolety. Automat. Tu już po 4 zbiera, więc fajnie. Okej. Impersorów. 3,5 tysiąca. Bo tutaj trzeba odblokować świat 2, potrzebujemy 10 tysięcy, więc to właśnie po to będzie, żeby szybko sobie to wbić. Okej. Zbieramy, zbieramy. Nie wiem w sumie ile bym musiał zbierać. Może znowu tak 1500 zrobimy? Myślę, że ten pistolet też... A, tutaj mam 2, 4, 8, czyli dwa razy więcej. Okej, czyli 8 razy 3 chyba, albo 2. Razy 2, no to 16 za jedną broń. 100 broni to jest 1600. No troszkę nam braknie chyba. Ale zobaczymy ile to będziemy mieli. 3,5 tysiąca. Nie wiem właśnie, czy coś się bardziej opłaca. Chyba to i potem kupić bossa mafii? No kurde, nie wiem. No zobaczymy zaraz, ile nam tam będziemy mieli pieniędzy. Ja bym tego bossa mafii bardzo chciał, nie? No ale nie wiem. Sprzedaj. Po 16. Naprawdę, nie wiem, gdzie on to chowa, nie? Gdzie Brateusz chowa te wszystkie bronie, ludzie? Dobra, nie starczy nam chyba. Czy 400 kosztuje? No masakra, brakło nam troszeczkę. Ale. Robimy sobie tak, automatyczne zbieranie jeszcze raz. Dobra. Niech będzie. Robimy.
Idziemy teraz sprzedać i weźmiemy bossa mafii. Zobaczymy, ile on nam będzie dawał. Sprzedaj. Dobra, wyjdź. A 3,5. No nie wiem, co sobie zbierałem. Dobra. Kup. No, odblokowano. O, po 50. No teraz to ta. Dobra, nie mam dużo broni, ale zaraz będziemy to wszystko mieli, bo jak on już mi tak dużo daje, to faktycznie szybko to wbijemy. Teraz powinno już być ok. Jak będziemy mieli tak 1500 materiału, powinniśmy wtedy sobie szybko to też kupić. No zobaczymy zaraz. Może zróbmy nawet i 1200, żeby też tutaj... Na limity, na limity. Testujemy limity, moi kochani. Dobra. Twórz. A, bo to teraz zabiera 12. Taki bajer. Czyli trochę nas okradają, no ale dobra. Troszkę kradziuchują. A zaraz tutaj zobaczymy. Dobra, idziemy to sprzedać. 100 broni mamy do sprzedania. Dzień dobry. Okej. O, jeszcze mogę dodatkowo sobie klikać, to jeszcze szybciej. Czyli automat jak klikamy jeszcze oprócz tego. No fajnie. Dobra, bierzemy tą najlepszą broń już. Impersorów kupiłem. Dobra, zbieramy. I zaraz zobaczymy. Bo to już nam da razy 2, czyli po 100 powinniśmy dostawać. Więc w teorii 100 broń jak sprzedamy, to już będziemy mieli świat 2. I to jest to, na czym nam zależy tutaj właśnie. Tylko nie wiem, ile oni mi będą teraz brać za broń. Bo ona w sumie ta już kosztowała więcej, więc ta może 2 razy więcej kosztować. No nie, zaraz zobaczymy. Zrobimy 1500 znowu. Niech będzie. A nie, 12 też. Okej. Ale tutaj jak klikamy, to nie robi szybciej. Chyba tylko na sprzedawaniu jest taki triczek.
Dobra, jeszcze 45 możemy zrobić, więc spoczko. I uwaga, uwaga, koniec, idziemy sprzedać. Idziemy sprzedać. Automat. I klikamy od razu, to też będzie szybciej. No już mam na 10 tysięcy wcześniej. Po 112 wydajemy. No i fajnie, to są odrodzenia jeszcze. A widzicie, to tak mało kosztuje, a mogliśmy się odrodzić. Wyjdź. Idź świat 2. No i jesteśmy. Okej, czyli tutaj są znowu nowe bronie, już mamy tu na przykład snajperkę, sobie kupię snajper nob. No dobra, też wam nie będę tutaj wszystkiego pokazywał, no bo też wy sobie możecie pograć. Więc tak naprawdę z mojej strony to tyle. Bardzo mi miło, że oglądaliście mój odcineczek. A wy klasycznie sub, like, dzwoneczek. No i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa, pa!